Myślę, że trzy projekty, o których miałem dzisiaj przyjemność mówić, to jest coś, co będzie istotną zmianą dla samorządów i to zmianą, którą zobaczymy już w najbliższych miesiącach. Pierwszym z nich jest uruchomienie funkcjonalności pełnomocnictw i upoważnień do wykonywania czynności urzędowych. To jest wygodna rzecz, ponieważ to pozwoli bliskiej osobie załatwić w naszym imieniu sprawę w urzędzie, a aby to się stało, wystarczy kilka kliknięć w aplikacji mobilnej i taka możliwość się wtedy pojawi. Ona będzie też bezpieczna dla urzędnika, ponieważ w systemie od razu się pojawi informacja o tym, że konkretna osoba może w imieniu swojego mocodawcy tę sprawę załatwić. Drugą kwestią jest platforma płatności. Chcemy, żeby te płatności były bezpłatne, zdalne, tak jak to się robi dzisiaj przy zakupach w sklepie internetowym. Myślę, że to też duże udogodnienie dla osób, które załatwiają sprawy urzędowe, które wiążą się z opłatą. Mamy też, jak wiadomo, w przyszłym roku rok wyborczy i dlatego, aby była pełna pewność tego, jak te wybory przebiegają, chcemy uruchomić Centralny Rejestr Wyborców. To jest rejestr, do którego będą miały dostęp samorządy, ale który będzie prowadzony w scentralizowanej formie, tak jak inne rejestry, takie jak rejestr PESEL, czy ewidencja kierowców, czy i pojazdów. Dzięki temu nie będzie już wątpliwości co do tego, czy ktoś głosuje tylko w jednym miejscu, nie będzie wątpliwości co do tego, czy osoba, która złożyła wniosek o głosowanie poza miejscem zamieszkania, na pewno będzie miała taką możliwość. To są praktyczne rozwiązania. Chcemy, żeby one w przyszłym roku były gotowe i żeby to wszystko było możliwe, żeby to wszystko się stało faktem. Niezbędna jest bardzo bliska współpraca właśnie z jednostkami samorządu terytorialnego, a co za tym idzie także i z sekretarzami, którzy pełnią w ramach tych gmin bardzo ważną rolę i odpowiadają za sprawy organizacyjne, czyli w naturalny sposób to, co jest związane z cyfryzacją.
Zadania, o których Pan mówił, które jakby czekają naszych samorządowców w najbliższym czasie, to jakby też nowy katalog działań, które będą musieli wykonywać. Czy w ślad za tymi przedsięwzięciami i jakby naturalnym wsparciem technicznym też przewidujecie Państwo wsparcie na poziomie finansowym? I czy możliwe będą też jakby w tym zakresie wykorzystanie środków z Funduszu Europejskiego na rozwój cyfrowy?
Jeżeli chodzi o środki, to my wszystkie zmiany, które wprowadzamy, wprowadzamy właśnie w taki sposób, żeby zapewnić na nie odpowiednie fundusze. To było widać chociażby podczas kryzysu uchodźczego, kiedy przekazaliśmy samorządom nie tylko wsparcie finansowe na realizację dodatkowych zadań, ale także sprzęt, komputery, które były wykorzystywane przez samorządy w ich bieżącym działaniu. Jeszcze w tym roku zakończymy wymianę kilku tysięcy stacji roboczych w samorządach, które od tej pory będą już nowoczesne i będą też lepiej zabezpieczone przed ewentualnymi ingerencjami z zewnątrz.
Natomiast jeżeli chodzi o konkretne projekty, to one wszystkie nie przewidują dla samorządów dodatkowych kosztów, które samorządy miałyby ponieść z funduszy własnych. Zawsze, jeżeli będą nowe zobowiązania, będą też na to odpowiednie fundusze.
Kongres to tradycja, to już nasze szóste spotkanie, coroczne spotkanie forów sekretarzy z całej Polski. Jaką taką najważniejszą wiadomość chciałby Pan przekazać sekretarzom, którzy biorą udział w kongresie i tych, którzy czekają na informację zwrotną z naszego spotkania?
No, chciałbym poprosić sekretarzy o to, aby nasza współpraca układała się tak harmonijnie jak do tej pory. Myślę, że wiele projektów, które realizujemy, jest możliwe właśnie dzięki temu, że po obydwu stronach jest zrozumienie i determinacja w zakresie tego, że to, czym się zajmujemy, to są sprawy naprawdę ważne dla Polski i Polaków. I cieszę się, że ta współpraca do tej pory układała się dobrze i myślę, że nasza przyszłość jest jakby uwarunkowana tym, że ona cały czas będzie tak dobrze się układała. I tego sobie i wszystkim sekretarzom życzę.